Siemka, z tej strony Piotrek. Dzisiaj, jak widzicie, talerzowanie innym zestawem niż przeważnie. A mamy tutaj Fendta 10724 Profi Plus. Jeżdżę sobie na nawigacji. Z tyłu talerzówka Agrisem 5 metrów na karbowanych talerzach. Tutaj kawałek 9-hektarowy, dzisiaj ogólnie około 25 hektarów jest do talerzowania. Na darmowym sygnale. Średnie spalanie, tutaj mam tempomat ustawiony na 11 km na godzinę. Średnie spalanie to 9 litrów na godzinę. Obroty silnika tak między 1650 a 1720. Dzisiaj trzeba by to wszystko zrobić, bo jutro ma popadać, a dzisiaj już i tak nieciekawie było. Wcześniej na dołku, jak mi się zalepiła talerzówka i wał, to tragedia. Z przodu jest obciążnik 1800 kg, a po prostu jak unosiłem talerzówkę, to przód latał. Dzisiaj już koło godziny 7 ruszyłem. No nawet jak widzicie teraz, no talerzówka niby nie jest jakaś brudna, a ten ciągnik się sunie po prostu po tym, o. Ma lekki przód i tak, a ciągnik waży 10 ton. To jest 2 tony cięższy od szóstki, to oznacza. Moja ta szóstka z turem waży 8. No więc ta szóstka z tą talerzówką, no ciężko. Jeśli chodzi o po prostu, jeśli chodzi o udźwig i wagę, bo ciągnąć by ciągnęła. W polu ta talerzówka idzie bardzo lekko, ale z podnoszeniem byłby problem, musiałbym bardzo dociążyć przód.
Wcześniej mi się popsuło nagranie, było napisane, że błąd karty pamięci, nie wiem, o co chodziło, sformatowałem szybko na kamerze, więc już wcześniej nagrywałem, no ale już tego nie mam. Opowiadałem trochę właśnie o ciągniku, porównywałem trochę do T6. Jeśli chodzi o komfort jazdy, jak to płynie, no ja bym tutaj T6 to wysiadł chyba, wypadłbym z kabiny. Tu jest nierówno uprawione było i... A mimo tego normalnie komfortowo sobie tutaj jadę, no wiadomo, trochę buja, ale nie jest to jakoś bardzo. Trochę spłyciliśmy talerzówkę wczoraj, bo zapychała się. Tak to trochę głębiej mieliśmy, no i sworznie na wale po prostu przestawiliśmy. Gałka piszczy, już mnie to trochę irytuje. Tu już opony ledwo mokre. Tyle co bieżnik chodzi w ziemię. No właśnie, wcześniej na nagraniu mówiłem, co to w ogóle są też za opony. Opony Trelleborg TM800, na przodzie 600 na 65 R28, z tyłu 710 na 70 R38. Przy okazji z tyłu w kołach obciążniki 300 kg na koło. Więc też na pewno pomagają w uciągu. No co, konsola od ładowacza Fendt Cargo. Klimatyzacja automatyczna. No co, wyświetlacz z Profi Plusa już. Tak jak być powinno. Jeszcze mnie czeka... Tam na pewno jeden mam mokry kawałek do stalerzowania. To tam najpierw w ogóle wjadę samym ciągnikiem zobaczyć, czy da radę, bo tutaj to już myślałem, że zostawię. Ale tak po wierzchu samą talerzówką przejechałem, wał uniosłem, żeby się nie zapychał i samą talerzówką po wierzchu. No i jakoś się udało.
No teraz już ma lekko do 1500 obrotów trzyma, nawet niecałe 1400. Bo tu już jest bardziej sucho tą stroną. Wał jest zwykły, rurowy. Dobra, zrobimy sobie przy hydrancie, bo to jest hydrant. Ze skosa tutaj spróbuję. Dobra, przejdzie. No i elegancko. Wiadomo, poprzeczniak trzeba będzie zrobić. Na 2-3 razy śmiało. Aj. Do góry, do góry, do góry. No i dobra. Powiem wam, fajnie by się Fendtem wukowało na GPS-ie. Bo bym zakładek nie robił aż takich. No wiadomo, WK 8 metrów. To już jednak jest szerokość i ciężko to upilnować. A że w tym roku jest prawie 200 hektarów mam do włókowania. No to dużo sprawniej na pewno by to poszło na GPS-ie. Robię już trzecie pole dzisiaj. Tutaj teraz następny przejazd może być trochę mokro, więc to wam nagram. Tutaj mamy rów dosyć duży.
Tempomacik. No na piach się ten wał nie nadaje zupełnie. Tak jak tam taka luźna ziemia, to zapycha się tą ziemią też. AdBlue będę musiał dolać, bo mam dwie kreski. Nie wiem, chyba będę musiał zjechać na dolewkę. Mewy się zlatują już. Ciekawe, jak z kosiarkami by szedł ten Fendt. Bezproblemowo powinien. Na pewno by bezproblemowo. Średnie spalanie mi na 9,2 skoczyło, ale to wydaje mi się, że przez te poprzeczniaki tam na tym pierwszym kawałku i przez ten malutki tutaj, bo kurde. A takich małych to kurde, wiecie, więcej jest kręcenia jak jeżdżenia. Tu ruszać, tu się zatrzymywać i średnie rośnie. O, tutaj już bardziej mokro. Czuć było po ciągniku. Zwolnił lekko. Nie wiem, tutaj też na pewno radar w nim jest. Nawet nie wiem, kurczę. Jest radar gdzieś chyba w nim, chociaż nawet powiem wam, nie wiem. Aż głupio teraz nie wiedzieć, czy w ciągniku jest radar, czy nie. No z GPS-a ja tu widzę prędkość, no. Minimalnie się różni prędkość z GPS-a od tej prędkości, co mi tutaj pokazuje ciągnik. Dobra, teraz będzie trzeba się pilnować tutaj, jak te mokre przejazdy mają być. Żeby nie zapychało.
Łącznik trochę podciągnąłem. No i to tu. Nie no, jak na razie dobrze idzie. Zwrotny jest ten Fendt. Wydaje mi się, że może być nawet coś jak te szóstka. Bardzo podobnie. A jednak gabarytowo trochę większy traktor. Lecimy kolejne pole. Tutaj robię w poprzek. Względem tego, jak było ostatnie lata uprawiane. AdBlue dolane, jest pełno. Trochę tam na początku poskakałem, było uprawiane w drugą stronę i no wiadomo, porobiły się takie nierówności. Ale teraz fajnie to się wyrówna. Już będzie się ładnie równo będzie się siało. Klin się tutaj niedługo zrobi, to pole ma kształt takiego trapezu. Tam już od tamtej strony jest zrobione. Tutaj na tym rowie trzeba uważać, bo bobry są. Więc przy rowie lepiej się, no już z własnego doświadczenia <laughs> co do bobrów, to już wystarczy tych bobrów i wrażeń z nimi.
Jestem znowu na następnym polu. I wziąłem sobie, przestawiłem sworznie na wale, żeby trochę głębiej szła talerzówka, bo zobaczcie, tutaj mi nie odwracało. Tutaj już jest bardziej sucho, więc się nie powinno zapychać. No, a będzie lepszy efekt. No, teraz to tak, będę musiał tutaj poprawić te poprzednie przejazdy. Ale na spokojnie. Myślałem, że może coś, że może prędkość trochę pomoże, ale dobra, zostawiam 11 na godzinę. Chwilę ustawiłem. O. Dobra. Proszę podnieść. Jak widzicie, przypchało się trochę. No trochę chyba wykrakałem z tym sucho. Dobra, zrobimy tak. Skrócę łącznik. I na podnośniku go będę trzymał. Tak tylko, tylko muskał wałem. Dobra. Tak to jest tutaj. Niby mniej więcej równe pole. Ale inny, różny rodzaj ziemi jakby.
Poprawię teraz tutaj ten przejazd, to tak zielono zostało. Trochę w górze będę trzymał. Minimalnie tylko, żeby się nie zapchało. A przewrócone będzie. No to już jest podcięte, tylko nie jest obrócone. No, zupełnie co innego. Już się przepychało. Dzisiaj mało będę mówił na odcinku, bo jednak nowy zestaw, trochę też muszę się go nauczyć, wyczuć. Więc ciężko jest mi się skupić na tym, żeby wam opowiadać coś i przy okazji robić dobrze. No i dobrze, że GPS jest chociaż to, chociaż tyle mnie odciąża, że jednak nie muszę się skupiać jeszcze dodatkowo na tym, żeby odpowiednio jechać. Żeby nie było omijaków ani zakładek.
Tutaj woda widać musiała stać. Takie spleśniałe łodygi aż są. Widzicie, wieczko od podsiewacza spadło. Mamy już wieczór, zaraz godzina 19. Został mi do zrobienia poprzeczniak tylko. Więc dobre 25 hektarów dzisiaj stalerzowane. Pojadę jeszcze w tamtą stronę w sumie raz. I ogólnie na dwie albo na trzy szerokości, zaraz zobaczę. Tutaj poprzeczniak będzie. Tam wszędzie robiłem na dwie, bo tam miałem tyle miejsca, że śmiało mogłem sobie wygodnie tam robić. I nie musiałem pola tyle rozjeżdżać, więc tam na dwa poprzeczniaki. No. Oświetlenie w Fendzie, no nawet daje radę. Nie jest źle. Tutaj uniosę, bo dwa razy mi się przypychała. Trzeba tu trochę rozciągnąć.
I mamy ostatni przejazd na dziś. Już zaczyna padać, więc dobrze, że dziś się udało to zrobić, bo to niektóre mokre kawałki to nieciekawie. Szczególnie ten pierwszy duży. Dobra. I teraz tak, przeczyszczę sobie trochę wał. Czyli robię tak. Wypuszczam go na łączniku. Dobra, ile miało się wyczyścić, tyle się wyczyściło. Napęd już sobie mogę ogólnie wyłączyć. Tu do góry. Składamy. No i co? I trzeba będzie trochę przeczyścić.